Wiem, że są rzeczy, które są niezrobione i nie jestem odklejony, oderwany od rzeczywistości, bo też żyję w naszym mieście, żyję w naszej przestrzeni miejskiej, chodzę po tych samych chodnikach, jeżdżę po tych samych ulicach, odwiedzam te same miejsca w przestrzeni miejskiej, znam architekturę miasta, znam przecież tereny zielone, znam to, co dotyczy mnie. Ja nie, znaczy ja nie żyję w bańce, w bańce takiej mydlanej, gdzie jestem oderwany i zamknięty w swoim takim iluzorycznym świecie, który powoduje, że mam samozadowolenie i samozachwyt, wręcz przeciwnie, mam dużo krytyc- krytycyzmu wobec siebie i, i bardzo wymagający jestem wobec siebie i wobec moich współpracowników, jeśli chodzi o, o funkcjonowanie miasta i, i działania, więc liczę na takie, takie wzajemne relacje bezpośrednie, stąd też cały czas mówię, że bycie wśród Legniczan, z Legniczanami i dla Legniczan jest taką misją moją prezydentury, tego co robię na co dzień, bo to jest To, to jest ta taka y, y, materia, która jest dla mnie najcenniejsza. Być wśród ludzi, z ludźmi, dla ludzi, dla mieszkańców.